Pociągu do Siemianowic zabrały bagażu. Before leaving the train, please remember to take your luggage.
Cześć, zapraszam Was na pierwszy film z cotygodniowych vlogów, które będą ukazywać się na moim kanale. Będzie to przegląd wydarzeń z całego tygodnia, co robiłem, jak pracowałem, czym się zajmowałem. No dość sporo się u mnie dzieje, więc będzie sporo ciekawych rzeczy. No a teraz zaczniemy tego vloga od pierwszego wydarzenia w minionym tygodniu, gdzie zostałem zaproszony na zaprezentowanie nowego produktu, który wszedł na polski rynek. Są to mrożone spody. Mrożone, tak dobrze usłyszeliście. Jako osoba, która świadczy różne usługi dla klientów, muszę znać każdy produkt dostępny na rynku, więc takie prezentacje są u mnie na porządku dziennym. Tak więc zobaczcie sobie parę migałek i lecimy dalej.
Halo, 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 halo. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ja grab jeden, ja grab jeden. Wisła, Wisła, odbiór.
Co to jest w ogóle, nie?
Pizza pala alla romana, tak w skrócie mówiąc. Włoski odpowiednik tej pizzy to jest pala alla romana. Scrocchiarella to jest nazwa własna tak naprawdę, którą Italmil wymyślił dla tej mąki i dla tego produktu.
Mhm.
Poprawna nazwa włoska to jest na ten produkt to jest pala alla romana, czyli pizza rzymska z łopaty.
Okej, czyli jakby ona jest produktem regionalnym właśnie tam rzymskim, tak?
Generalnie tak. Można powiedzieć, znaczy generalnie nie jest to ten sam produkt co Teglia Romana, ale jest to bardzo produkt do siebie zbliżony, ponieważ technologia produkcji ciasta jest bardzo podobna. Natomiast różni się kwestia wypieku, tak? No bo Teglia Romana jest wypiekana w blachach, a ta jest wypiekana na łopacie. Ale generalnie zastosowanie czy nawodnienie ciasta i tak dalej będzie bardzo podobne do siebie.
No taki food porn totalny.
Troszkę tak.
Pędzę, słuchajcie, na zebranie. Z Okto mamy takie organizacyjne z całą załogą i po tym zebraniu postaram się Wam pokazać w ogóle, jak te browary wyglądają, jak tam wyglądają nasze punkty, czym ja się tam tak naprawdę zajmuję i w ogóle jak całe to przedsięwzięcie wygląda. To jest całkiem spoko, więc myślę, że Wam się spodoba, także lecimy z tym tematem.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Let's go!
Let's go!
Jeżeli chodzi o to, jak konkretnie wygląda praca na tych punktach, co my tam tak naprawdę wypiekamy, jak te pizze wyglądają, jak robi się ciasto i tak dalej, to ja sobie to zostawię na następne filmy, żeby to troszeczkę rozłożyć, bo tam jeszcze spędzę przynajmniej z miesiąc czasu takiego siedzenia dzień w dzień, więc będzie dość dużo tych przebitek. Natomiast teraz śmigam do innej restauracji, śmigam do restauracji na Francuskiej, która się zwie Pezzo. A ile wody tutaj z miłości wlałeś?
Z miłości 72% jest.
72%. Okej. To jest biga.
To jest ciasto.
Na bidze?
Na bidze.
100% z tego co wiem, nie? Tak na szkoleniu pokazywałem chyba 100%. No dobra. 72%. Na razie trzyma się całkiem sprawnie, ale ono za jakieś 2-3 godziny się rozleje i będzie połączone. A masz jakieś ciasto z wczoraj, żeby pokazać?
Może jakie ładne.
No i na takim chłopaki sobie pracują, nie? Wygodnie się pracuje?
Cudownie, to jest jak chmurka.
Jak chmurka. No dobrze, zrobimy jakąś pizzę, to wam pokażemy, jak to wygląda.
Ta też już chwilę leży, ona to słowienia stała.
Obracaj. Jeszcze. Z lewej strony. Uch, panie. Okej, dobra. O, daj zbliżenie. Zrobiłem wtedy zdjęcie, a nie nagrałem filmu.
Wiem, widziałem.
<laughs> Czemu mi nie powiedziałeś?
Chciałem, żeby było śmiesznie.
Siema. Awaria gazu, słuchajcie, nie działa. Tutaj stoi kolejka. Kolejka nie ma. Kolejka do nas do jedzenia. A my nic nie możemy ugotować.
Tak naprawdę ci wszyscy ludzie są w kolejce, tylko siedzą, żeby ich nogi nie bolały.
No tak, bo już czekają godzinę czasu. Jak oni tutaj ruszą, to ja nie wiem. Trzeba będzie zaraz ciasto. Jest impreza?
O, działa!
Impreza?
Działa!
O kurde, o nie. A miałem nadzieję, że pójdę zaraz do domu. <laughs>